Dziękuję za to, że o tej wczesnej poniedziałkowej porze zawitaliście tutaj do nas, do T S K N-u, do naszego biura. Bardzo się cieszę, że mimo tej ciągle trudnej sytuacji, w jakiej się znajdujemy jako region, jako kraj, jako Europa, jako cały świat w kontekście oczywiście funkcjonującej, panującej pandemii, udało nam się po raz kolejny, już po raz siedemnasty, stworzyć bardzo atrakcyjny program Dni Kultury Niemieckiej na Śląsku Opolskim. To wydarzenie, które absolutnie na stałe wpisało się do kalendarza wydarzeń kulturalnych tego regionu, jest wyjątkowe w swoim charakterze, ponieważ takich Dni Kultury no, w sposób naturalny nie może być w żadnym innym regionie Polski, tylko w naszym regionie ona może być, dlatego że gdziekolwiek by się Dni Kultury nie odbywały niemieckiej, to zawsze by to była bardziej kultura importowana. W naszym przypadku jest to też po części, oczywiście sięgamy również choćby do naszych partnerów z Nadrenii Palatynatu, ale w dużej mierze jest to tutaj nasza rodzima kultura jako część tego dziedzictwa kulturowego, które funkcjonuje w tym regionie. Również w tym roku bardzo wiele wydarzeń. Rozpoczynamy w sposób uroczysty dziewiątego października w Filharmonii koncertem. Będzie to koncert oczywiście ze względu na pandemię w ograniczonej ilości odbiorców. Tym razem niestety musieliśmy tutaj się dostosować do tego reżimu, który funkcjonuje obecnie na sali Filharmonii. Wcześniej już będą wydarzenia towarzyszące jednego z naszych partnerów, konkretnie Wojewódzkiej Biblioteki, Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej. Przez cały miesiąc będzie się wiele działo. W tym roku to, co jest absolutnie wyjątkowe, to to, do czego się od pewnego czasu, od pół roku przyzwyczajamy. Wiele wydarzeń będzie w formie online, bądź też w formie łączonej, czyli zarówno live, spotkanie przy ograniczonej ilości odbiorców, jak również transmisja online. Cieszę się, tak jak już wspomniałem, że między innymi partnerem tego przedsięwzięcia po raz kolejny została Nadrenia-Palatynat i to mówię też z mojej pozycji jako przewodniczącego sejmiku, że cieszę się z tej współpracy, ponieważ to pokazuje też żywotność tej współpracy i tutaj to będą rzeczywiście wydarzenia w tym roku online, które będą pokazywały również tą kulturę Nadrenii Palatynatu w naszym regionie.